Cześć, witam Was na kanale JKM Miasto Grabowiec. No, zaczynam makietę. W sumie nie budowałem jej od sierpnia, a dzisiaj zrobiłem drzwi wejściowe, główne. No, zajęło 3 godziny w zasadzie. Oraz drzwi tylne. No, też w sumie czas pracy. Dzisiaj 6 godzin. Także makieta powoli do przodu idzie. Przejadę może tak od frontu, jak to wygląda. Dobra, jeżeli filmik Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę i zapraszam na kolejne filmiki. Subskrybujcie kanał i do zobaczenia. Cześć.